Ten bada ważne z punktu widzenia użytkownika następujące elementy samochodu: układ dolotowy i wydechowy, szczelność silnika, stopień kompresji, alternator, układ elektryczny, sonda lambda, czujniki prędkości obrotowej silnika, sprzęgło, a także szczelność kabiny oraz skuteczność usuwania wody z szyby, czyli praca wycieraczek oraz konstrukcja odpływów. W tym momencie warto podkreślić, iż marką, która osiągnęła jedne z najlepszych wyników w tak specjalistycznych testach, jest Citroën ze swoimi modelami C3, C4 i C4 Picasso. I tu pozwólcie, że przytoczę słowa dyrektora obsługi posprzedażnej Citroën Brasil. Wyniki testu dowodzą, że czynione przez nas wysiłki już na etapie projektu przynoszą efekty i pozwalają nam zaoferować klientom nie tylko coraz bardziej konkurencyjne produkty, ale też samochody dostosowane do rzeczywistości. Koniec cytatu. A ja osobiście życzę wszystkim producentom aut, aby podobnie podchodzili do produkcji swoich samochodów. Pozostając przy marce Citroën, producent ten w tym roku proponuje nam kolejne nowatorskie rozwiązania. Chodzi o modularne płyty podłogowe, jakie od tego roku zaczyna produkować Citroën do swoich pojazdów. Jest to platforma EMP2, jest to mieszanka stali, aluminium i kompozytów. Co nam to daje? Około 70 kg lżejszy samochód. Jednocześnie na podłodze modularnej ma być robionych kilka segmentów samochodów. Vany, SUV-y, na przykład samochody również kombi. W przyszłości mam cichą nadzieję, że będzie miało to dodatkowy wpływ na znacznie niższą cenę samochodu, bo na początku na pewno będzie to niższy koszt produkcji dla samego producenta. Ostatni news dzisiejszego podcastu brzmi jak tytuł naszego dzisiejszego odcinka. Osram. Uwaga na chińskie podróbki. Międzynarodowy producent oświetlenia, firma Osram, alarmuje. Na rynku pojawiły się podróbki lamp ksenonowych. Wyróżnia je bardzo niska cena, która powinna wzbudzić podejrzenia co do pochodzenia. Ponadto podrabiane lampy dostarczane są bez opakowań lub w opakowaniach znacznie odbiegających jakością i wyglądem od oryginalnych. Firma Osram przypomina, że jej lampy ksenonowe są wytwarzane w Europie i zapewniają najwyższą jakość i trwałość. Jednocześnie producent przestrzega, iż nie udziela gwarancji na produkty imitujące oryginał. Aby uniknąć pomyłek, niemiecka firma rekomenduje zakup lamp tylko ze sprawdzonego źródła. Dobra, teraz po tych kilku newsach zaczynamy usługi dla ludzkości. Dziś drugie przykazanie zakupu auta używanego. Nazywa się Nie wszystko złoto, co się świeci lub jak kto woli, nie kupuj kota w worku.
W poprzednim odcinku wybraliśmy auto z ogłoszeń. Dziś jedziemy obejrzeć upatrzony pojazd. Pamiętajmy, czas płynie. Auta stają się coraz bardziej doskonalsze i bardziej skomplikowane. Również pod kątem oględzin przed zakupem. Przed laty wystarczył śrubokręt, przecinak, domorosły mechanik lub giełdowy specjalista, aby naprawić i obejrzeć auto. W tamtych czasach bardziej szliśmy na żywioł. Dziś przydałby się fachowy elektromechanik, haker, geek samochodowy z komputerem, z czujnikiem grubości lakieru lub specjalistyczne ASO danej marki, trzymające w rękach Lexię, Proxie, inne urządzenia, które mogą dokładnie zdiagnozować samochód. Bo przecież warto dokładnie porównać, zweryfikować stan podwozia samochodu z obecnym stanem licznika. Na pierwszy rzut oczywiście możemy sami przeprowadzić swoją wizję organoleptyczną. Jednak nie polecam przy pierwszym podejściu brać się za zakup samochodu. Jednak pierwsze spotkanie ze sprzedającym może też wbrew pozorom zaoszczędzić nam czas i dodatkowe pieniądze na oględziny. Przecież nawet jako laik pewne informacje możemy zebrać sami. Jednak nie bądźmy zbyt pewni. Tak, tak, wiem, wiem. Polak zna się na wszystkim. Piłka, samochody, polityka, a nawet medycyna. Ale w dzisiejszych czasach, zapewniam, w tym względzie sami sobie nie poradzicie. Zakup felernego auta wiąże się nie tylko z rozczarowaniem, jak po meczu naszej drużyny, ale z naszym bezpieczeństwem i potencjalnie straconymi naszymi oszczędnościami. A przecież nie chcemy w nieskończoność naprawiać auta i jeszcze płacić odsetek od kredytu, tracić czas i dodatkowo mieć słoną zupę od żony. Z uporem maniaka zachęcam do sprawdzenia stanu technicznego wszystkich aut ze względu na ich wartość. Przecież nawet starsze auta w znacznym stopniu oparte są na elektronice. Sterowniki, czujniki, a tu lutownica nie pomoże. Autoryzowany dealer przyciąga swoich klientów jakością, pewnością wykonania i standardem usług. Przegląd ASO pozwala utrzymać gwarancję pojazdu, zachować historię serwisową, która ma znaczenie przy odsprzedaży samochodu, czy też wykonać naprawy w ramach akcji serwisowej.
Wszystkie te czynności dotyczą już zakupionego przez nas pojazdu, ale pamiętajmy, że taki przegląd ma również sens przed zakupem bieżącego auta. Przed chwilą przewinęło się magiczne słowo, którego czasem nie rozumiemy. Akcja serwisowa. To coś, co należy się autu jak studni woda. W skrócie mówiąc, jest to akcja naprawcza, przywoławcza producenta danego modelu auta, mająca na celu wprowadzenie poprawek po fabryce wynikających na przykład z wadliwego montażu lub użycia zbyt budżetowych części do produkcji auta, co może oczywiście skutkować pogorszeniem jakości auta, bezpieczeństwa lub po prostu nagłą awarią, niosącą dodatkowe skutki uboczne. Tej akcji serwisowej podlegają zarówno elementy mechaniczne, elektryczne, jak i blacharsko-lakiernicze. I aby tego typu historie dodatkowo wychwycić, wyeliminować przed zakupem, polecam obowiązkowo odwiedzić ASO danej marki, a nie przypadkowy warsztat, który mamy akurat po drodze. Idźmy dalej. Przy tego typu przeglądzie nie wpadajmy również w skrajność. Auto, które miało lakierowane poszycie nadwozia, nie jest wrakiem. Wrakiem jest samochód, który ma uszkodzoną konstrukcję, podłogę, podłużnicę, słupki, czyli tak zwane elementy nośne. Tych się wystrzegajmy. Pamiętajmy, dziś 70% aut na rynku jest po naprawach blacharsko-lakierniczych. Nie ma cudów. Przecież sami często, mieszkając na przykład w miastach, miewaliśmy drobne przygody i dalej te auta eksploatowaliśmy. Ale to zagadnienie omówimy szerzej w piątym przykazaniu o nazwie Unfale Bezpieczeństwo. Kupując auto za 30% wartości początkowej, nie oczekujmy, iż będzie jak nowe. Nie spodziewajmy się, że dziesięciolatek niby powinien mieć najlepiej 80 tysięcy przebiegu. Nie dajmy się zwariować. Również pamiętajmy przy negocjacjach, iż nawet idealne auto, cokolwiek to znaczy, na pewno w pierwszych 12 miesiącach eksploatacji może pochłonąć nam dodatkowe koszty na naprawy eksploatacyjne. A zatem kalkulujmy. Tak zakup, aby około 2000 zł pozostało w kieszeni na ewentualne niespodziewane naprawy, których nie jest w stanie przewidzieć nawet najlepszy mechanik ani komputer. Przecież przy dokładnej weryfikacji nikt nie rozkłada skrzyni i silnika na części pierwsze, nikt za nas nie przewidzi, jak sami będziemy dbali o swój pojazd.
Rzadko kiedy sami chcemy się przyznać do błędu, niewiedzy lub zwykłej niefrasobliwości. Wszyscy chcemy kupić jak najlepsze auto. Najlepiej z salonu, od dealera i w pełni serwisowane przez ASO. Tylko często sami tego nie robimy, podając różne wymówki, na przykład koszty, brak czasu, a to, a tamto, samochód jeździ, części się zużywają, czas płynie. A później czarna rozpacz, bo trzeba wydać nagle 5000 złotych na podstawowe wymiany lub naprawy, bo po co profilaktycznie myśleć zawczasu? Pomyślcie o tym. Na dziś to już koniec. Dziękuję za wysłuchanie obecnego odcinka. Do dyspozycji zostawiam całodobową pomoc. Piszcie autokompas@yahoo.pl, a w następnym odcinku odpowiem na pytania lub zasugeruję ewentualne rozwiązania zagwozdek moto. Mam nadzieję, że nasz strumień audio spotka się z Waszą przychylnością i spowoduje, że zechcecie zostać na stałe naszym audytorium.